Zapraszam do kolejnego filmu. Dzisiaj sposoby na bardzo szybkie wymaksowanie wszystkich statystyk na początku gry. Będzie przetrwanie, zwinność, siła i legenda powiązana z tym wszystkim. Zacznijmy od przetrwania, ponieważ jest najłatwiejsze. Do przetrwania użyjemy glitcha, który może się przydać też do wielu innych rzeczy, polegając na tym, że możemy duplikować przedmioty w naszej skrytce. Żeby dostawać poziom przetrwania, bardzo częste jest używanie zasobników z ratunkowym zestawem do użycia terenowego. Możemy go znaleźć w zrzutach, które są co jakiś czas losowo, w strefach kwarantanny i po tym jak taki zrzut zdobędziemy, wsadzamy go do skrzynki. Następnie w skrytce jedziemy do góry, ustawiamy kursor na przedmiocie, który ma dużą ilość, e, którą potem skopiujemy. Ważne jest to, żeby ustawić tak, żeby potem nie można było scrollować. Czyli jeżeli na przykład macie za dużo broni i nie dosięgacie do tych, gdzie są duże ilości, no to po prostu je na chwilę odłóżcie. Czyli ustawiam kursor, wychodzę. Teraz, po tym jak otworzę skrytkę naciskając F, będę musiał kliknąć prawy przycisk, a potem od razu lewy. Na początku wam pewnie nie będzie wychodziło, ale po głębszej praktyce powinno się udać. Mi teraz nie wyszło. Czasem nie wychodzi. O, teraz właśnie wyszło. Czyli nacisnąłem i mi się tutaj podświetliło. Po tym jak tak się stanie, naciskam na przedmiot, który chcę skopiować. Z broni mi to tak nie działa. Po czym naciskam C, czyli wszystko. I teraz właśnie dostałem bardzo dużo zrzutów. Można tak robić z każdym przedmiotem w bardzo dużych ilościach. Więc potem, jak będzie tak dużo zrzutów, to idziemy do kwatery mistrza i mu je oddajemy, zdobywając bardzo duży poziom przetrwania. Po tym, jak będzie już poziom przetrwania, możemy tym samym sposobem od razu wbić bardzo duży poziom legendy, który wymaga chorych ilości doświadczenia. Dobrze. To było przetrwanie, teraz przejdziemy do zręczności. Musimy się udać do wskazanego miejsca na mapie. Łatwiej się nawigować tą bezpieczną strefą, a z niej już łatwo dojdziemy do tego miejsca. Czyli idziemy o tutaj. Ja tam teraz szybko pójdę.
I właśnie w tym miejscu jest ta bezpieczna strefa, do której będziemy często przychodzić. Dlatego, że oczywiście będziemy robić to w nocy, żeby było dwa razy szybciej z doświadczeniem. Na razie wam pokażę, jak to wygląda za dnia, żeby nie musieć się zmagać z przemieńcami. Najtrudniejszym momentem w nocy będzie po prostu przejście tą ulicą i wejście do tunelu, gdyż na moście można znaleźć przemieńców. Potem, jak już dostaniemy się do tunelu... O, co jest? Okay. Wchodzimy do tych drzwi. Idziemy tędy. Prosto przed siebie. I tutaj jest wózek sklepowy. Wskakujemy tutaj. I teraz jest tutaj róg. Chodzi o to, żeby biec przed siebie i spamować przyciskiem C. Czyli przytrzymujemy Shift, W i spamujemy C. I spójrzcie na górę, co się dzieje ze zręcznością. Co chwilę dostajemy bardzo dużo w krótkim czasie zręczności, plus w nocy to jest pomnożone razy dwa. Co prawda po takim dłuższym klient się zacznie stopniowo męczyć, co zaraz zobrazuję. O, właśnie jak teraz. I po tym jak się zacznie męczyć, na chwilę ten poziom zacznie być nieco mniejszy, ale nie musimy w ogóle zastopować, potem on z powrotem powróci do kondycji i będziemy mogli to kontynuować. I jak widać, teraz jest piętnaście i za chwilę, kiedy już powróci do formy, znowu będzie trzydzieści.
Można robić to na dwa sposoby. Albo tak w kółko spamować, nie przejmując się, czy jest dzień czy noc, albo w momencie, kiedy nadchodzi dzień, iść do kryjówki i zmieniać na noc. Zróbcie jak wolicie i co uważacie za wygodniejsze albo bezpieczniejsze. I w ten sposób można szybko zmaksować zręczność. Teraz zajmiemy się maksowaniem siły. W tym celu będziemy potrzebowali dużo flar i koktajlów Mołotowa. Można co prawda bawić się w ich craftowanie, ale najlepszym sposobem jest użyć tego samego glitcha co ze zrzutami i po prostu zrobić sobie ich bardzo dużą ilość. Po tym, jak już będziemy mieli określone składniki, kierujemy się na most Niesławy. O tutaj. Oczywiście robimy to w nocy. Na tym moście jest zawsze bardzo dużo zombie, co w połączeniu jeszcze z nocą i podwójnym doświadczeniem oraz nawet przemieńcami, które tutaj nie będą mogły was zbytnio zranić, dostajemy bardzo szybko duże ilości siły. Polega to na tym, że ustawiamy się w odpowiednim miejscu, rzucamy dookoła siebie flary, które sprawiają, że przemieńce nie mogą nas zaatakować i spamujemy wszędzie koktajlami Mołotowa, co w przypadku dużego zagęszczenia zombie daje nam naprawdę bardzo duże ilości expa. I zaraz to zademonstruję. Najlepiej już zmienić się na noc w momencie, kiedy dotrzemy do wioski rybackiej, gdyż jest ona najbliżej. A stamtąd, nawet jeżeli ktoś będzie się bał przechodzić tędy, e, może zrobić nieco co prawda cięższego e, parkura i wejść po tej wewnątrz tej kolumny, gdzie będzie trochę skakania, a zły błąd zakończy się śmiercią z wysokości. Ok, ja już zmieniam na noc.
Okej, zmierzamy teraz do mostu. Ciągle monitorujemy mapę w prawym górnym rogu, żeby uważać na przemieńców. Dobrze, idziemy jeszcze dalej, do momentu tych słupów. Ciągle uważając na tych przemieńców. Ja już sobie zmienię na flyer, żeby było bezpieczniej. O, jak widać, pościg się już rozpoczął. Rzucam flyer, żeby być bezpiecznym. Wstajemy najlepiej dokładnie o, na tym samochodzie tutaj. Rzucę flyer dookoła, żeby nikt mi nic nie zrobił. Teraz wyciągam koktajl Mołotowa i rzucam nimi wszędzie. Jak widzicie, na górze daje to bardzo duże ilości expa, po tym jak już zombie się spalają, które dochodzą do okolic tysiąca. Tutaj korzystne jest ciągłe utrzymywanie pościgu, gdyż będzie tutaj przybywało e, to ciągle więcej zarażonych, więc szybko pójdę do przemieńca, żeby zwabić pościg na siebie. No i też nie musimy się trzymać stale jednego punktu, możemy tutaj chodzić. Im bardziej będziecie się czuć pewni, tym będzie tak lepiej. Też nie przejmujcie się tym, że po tym jak rzuciłem koktajl nie widać, żeby był jakikolwiek exp, ponieważ on się pojawia dopiero w momencie, kiedy te zombie umierają. To się dzieje w różnych odstępach czasu. Nie wygląda to na raz tak masowo, ale ostatecznie i tak jest bardzo duże. Też warto rzucać właśnie w te miejsca na ziemi, gdzie są e, czarne plamy po benzynie, dlatego że się te miejsca lepiej palą i zabijają więcej ofiar.
W tym przypadku akurat na moście jest bardzo mało przemieńców. Zazwyczaj tak nie będzie i na przemieńcach też będziecie zdobywać dużo punktów siły. Właśnie się rozpoczął pościg, co dla mnie jest korzystne. Wrócę do lokacji początkowej i się zabezpieczę flarami. I teraz dalej kontynuuję rzucanie mołotowów. Zalecam nie przemieszczać się zbyt daleko w momencie, kiedy goni was pościg. Lepiej jest zaczekać, aż się go zgubi, albo po prostu skutecznie tutaj czekać. Jeżeli byście wytracili pościg, no to możecie właśnie się przemieszczać. No i właśnie tym sposobem opisałem, jak można szybko na początku gry wymaksować wszystkie statystyki. Mam nadzieję, że ten poradnik wam się przydał. Dziękuję za uwagę. Żegnam.